Kochani, życzę Wam, abyście w tym roku jeszcze, abyśmy po prostu sobie dosłownie wybaczyli, co się stało w tym roku i w nowy rok weszli szczęśliwi. Mam nadzieję, że ten ostatni Sylwester w tym roku będzie dla Was czymś wspaniałym. Oczywiście dla mnie też. Dlatego powspominajmy sobie jeszcze czasy tego roku, pandemię. Ja straciłam pracę. No nie był to za fajny rok. Chociaż czasami powiem sobie, myślę, że mogłabym coś zmienić w tym świecie, ale sama tego nie zrobię. Dosłownie wy też tak myślicie. Cieszę się, że udało się mi w tamtym roku jeszcze dobić te 1000 subskrypcji. Oby teraz też było tak samo i obyśmy wszyscy byli dzisiaj szczęśliwi, że obchodzimy koniec roku 2020. Jest to smutny czas, bo byśmy z tym rokiem zżyci. Co przyniesie nowy? Nie wiadomo. Czy będzie lepszy, czy nie będzie lepszy? Każdy z nas sobie zadaje te pytanie. Dlatego życzę Wam przyjemnego Sylwestra. Pa! Do zobaczenia w nowym roku!